Siemanko, Sebastian z tej strony. Witajcie w to niedzielne popołudnie na moim kanale, oczywiście w programie FelgoZnawcy. Jest to odpowiedni moment, aby właśnie zasubskrybować ten kanał. Będzie mi naprawdę bardzo miło. Dziś będzie o feldze, którą wybrał klient do swojej Hondy Accord z 2007 roku. Yota Wheels model YP6. Felga w ciemnym połysku, który nosi nazwę Glossy Black, z dość ciekawym designem, ale przyjrzyjmy się temu, co nas najbardziej interesuje, czyli jakości wykonania. Wszystko wydaje się być w najlepszym porządku. Zerknijmy może teraz na detale, ale jak widzicie, wszystko ok. Środkowy dekielek metalowy to na pewno też jest duży plus. No i otwory na śruby są niepomalowane, ponieważ felga była nawiercana pod indywidualne zamówienie, ale nie jest to problem. Do każdego zakupionego kompletu w SM Rims dokładamy zestaw montażowy. W tym wypadku są to nakrętki czarne i po zamontowaniu nie widać już tych niepomalowanych otworów. Miejsce na zawór bądź czujnik umiejscowione na przodzie felgi, także nie powinno być problemu w razie gdyby ktoś miał duże hamulce. Szybki wgląd do wnętrza takiej felgi. Na pierwszy rzut oka, co możemy powiedzieć, to że 18 na 8 ET35 ma dość sporo miejsca na zacisk. Gdyby kogoś taka informacja interesowała. Felga w środku fajnie domalowana. Zerknijmy teraz na oznaczenia. ET na pewno nie będzie, ponieważ było robione na zamówienie. Wielkość felgi 18 na 8. Metoda produkcji flow forming. Max load 690 kg na felgę i oczywiście certyfikaty dopuszczające tą felgę do ruchu Wheel i Via. Zerkamy jeszcze na wagę naszej felgi. Przypomnijmy wymiary 18 na 8, 10,1 kg.
Moi drodzy, jeśli zastanawiacie się nad zakupem Yota Wheels, to musicie pamiętać o tym, że jest to felga wyprodukowana metodą flowforming, jak wiemy lżejsza i bardziej odporna na uszkodzenia mechaniczne, możliwość zrobienia własnego offsetu od 25 do 45. W tym wypadku zrobiliśmy inne te na przodzie, inne te na tyle, ponieważ klientowi zależało, aby zrównać tą felgę z nadkolem, bez oczywiście użycia dystansu. Jeśli chodzi o rozstawy, to mamy tutaj bardzo duży wachlarz od 5 na 108 do 5 na 120, czyli tą felgę możemy dopasować do wielu modeli aut. W każdym zakupionym komplecie zestaw montażowy znajdziesz zawsze w cenie, śruby bądź nakrętki, pierścienie centrujące, jeśli są wymagane, zawory niklowane bądź czarne. Model YP6 występuje tylko i wyłącznie w jednym rozmiarze 18x8 w trzech kolorach: Gloss Black, Satin Black oraz Hyper Black. Jeśli nie wiesz, jakie dobrać parametry do swojego auta, nie musisz się obawiać, nie musisz przeglądać już dziesiątek, setek ofert. Wejdź na smrims.pl, tam znajdziesz formularz, po którego wypełnieniu przygotuję ofertę specjalnie dla Ciebie. Nie zapomnijcie wpaść również na moje social media, Facebook, Instagram i TikTok. Widzimy się już w następną niedzielę. Pozdrawiam Was, cześć!